Witam serdecznie wszystkich hodowców i wspaniałe hodowczynie. Na początku dzisiaj będzie filmik dodany już za chwilę. Mamy sobotę, dwudziesty ósmy, dwudziesty ósmy styczeń. Zapraszamy do klubu Apogeum na nasz koncert. Prawdopodobnie będzie między jedenastą a dwunastą w nocy, więc czekajcie na nas. Za chwilę film dodam. Króciutki dzisiaj, bo nie mam czasu. Nieumyty, nieogolony, trzeba się jechać, szykować na koncert. Ale po prośbie do Was zapraszam operatora. Dzisiaj mamy metr i będziemy mierzyć długość. Długość naszych cel. Cel od Janusza Bodego. Dlaczego? Bo się wszyscy pytacie, więc proszę tutaj się operator niech ustawi ładnie tak. Zmierzymy. Kolega jeden, drugi, trzeci, czwarty yy, i piąty pytał o wymiary. Wymiary Wam podaję. Cela jest od Janusza Bodego. Szeroka na osiemdziesiąt dwa, szeroka na osiemdziesiąt dwa, wysoka, wysoka jest na sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt, no sześćdziesiąt siedem, dwie kreseczki. Tak to wygląda. Więc jeszcze raz wymiar mówimy, żebyście nie przewijali filmu. Szeroka na osiemdziesiąt dwa i pół i wysoka jest na sześćdziesiąt siedem i dwie kreseczki. To jest tak zrobione. Następna, proszę podejść bliżej do zmierzyć nam karmiczek, ok? Karmik, on wygląda w sposób taki, że jest szeroki na trzydzieści dziewięć. Tutaj ma zrobione mocowanie do klameczki. Długości jest dziewiętnaście. Otwiera się, wygląda to tak. Grytownik, grytownik wchodzi tak samo, słoiczek wchodzi. Grytowniki dzisiaj były zabrane do domu. Grytowniki były dzisiaj zabrane do domu. trzydzieści sześć grytowników zabieramy. Myjemy po lekach, dzisiaj dajemy czyste słoiczki. Pokarmione już mamy, posprzątane, więc jutro tylko przyjdziemy pokarmić, ale proszę pokazać, jak to wygląda. Takie mamy podziały. Proszę zobaczyć. Od środka do środka mamy dziesięć, tu mamy dwanaście i pół i troszeczkę. Więc to, tu mamy dziesięć, tu mamy dziesięć, a tutaj mamy takie, no, dwanaście i pół można powiedzieć. Tak wygląda ten karmik. Teraz co? Te karmiki potem są ściągane. Jak się gołąbki już naklują, będą duże, będziemy ściągać to i pomału gołębie będą sobie wychodzić. Tu będą karmione, będzie już w poniedziałek, we wtorek będzie zrobiona y, tutaj już końcówka tych drzwi, y, więc do wlotów tam do góry, do wentylacji za chwilę dojdziemy. No właśnie. No właśnie. To jeszcze tak to wygląda, że czasami tutaj musimy, o, szpacheleczką tu jakieś Żeby było szybko. Będziemy sprzątać za chwilę jeszcze podłogę na koniec. No i tak, tu mamy pomierzone. Teraz tak, Rafała cele wyglądają w ten sposób. Mierzył chyba wam nie będę, bo, bo chyba takich cel robić nie będziecie, ale to też w ten sposób, że siedemdziesiąt osiem szerokie, one są całe. Wysoka jest na sto dziewięćdziesiąt dziewięć, prawie dwumetrowa, prawie dwumetrowa, tam ma na dole, tam się zbiera kurz, odkurzaczem dochodzimy, zbieramy ten cały kurz, który tam się znajduje. Tu jest w ten sposób. To już są cele typowo rozpłodowe. To z tych cel będą gołębie kiedyś moje lecieć. Tak to wygląda. Tu mam takie nawet zabezpieczenie, jeszcze nie widziałem fajne, ale tak to wygląda. Maleństwa, szoguny są. Szoguny już są. Jutro będziemy obrączkować. O. Hip. Jaka kupa? Takie sznycle sadzą. Dobra. Chodźmy dalej, panie operatorze. Tu mamy gołębki praktycznie już w parach. Tu są trzy późne młode, plus, plus, plus nas yy, uszaty odłożony. Tu też fajnie nam siadły, siedzą na jajeczkach. Tu jest ok. Tu jest też ok. Z dolnej pary żeśmy wyrzucili jajka, bo nie zalęgły się, więc musiałem usunąć, bo by po szczepieniu może za szybko się to zdarzyło. Nie mam pojęcia. Jedna para i tu mamy parę też drugą, które zostały jajka usunięte. Tutaj też mamy maleństwa już, ale nie będę wyciągał, bo jest zimno. Pokażemy przy cieplejszej pogodzie. Tu nam pięknie para siadła, tu nam siedzą. Ty! Gdzie masz jajko? Gdzie masz jajko? Pytam się ciebie, a ty gdzie masz jajko? Co? Gdzie masz jajko? Zbyszek! Hej, chłopie, chłopie. Co? Zbyszek? E? Chodź, gdzie masz klatkę? Gdzie masz klatkę? Poszedł. Klatka. Zbyszek, właź do klatki. Poszedł. Zbyszek. Tam. Włazisz. Do klatki idź. Zbychu. Podgoń go trochę tam nogą. Właź tam. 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 Idź.
Są niemożliwe te gołębie. Tu nam też ładnie para siadła. Tu nam para siedzi, tu nam para siedzi, tu nam para siedzi. O, mordeczko! Mordeczko! Tutaj też mamy mordeczka, też mam. Jest mordeczka. Mordeczka ma jajca. No. No tak to wygląda. Dzisiaj za dużo filmu nie nagrywamy, jest pokarmione. W poniedziałek będziemy podawać probiotyk. Yy, tu mamy sufit, który będzie też kończony. Wstępnie tylko dał mi Jasiu na przymiarkę. Tu będzie chodziło w jednym frezie. W tej błazerii będzie chodziła jedna przesuwka, a pod spodem będzie zrobione, frezowane na drugą, żeby się jedna za drugą wkładała, rozsuwała. Tak zrobiłem na razie, bo tutaj mam najwięcej jaj zabezpieczone, wloty pozamykane, ciepło na gołębniku jest, więc woda nam nie marznie. Jest wszystko, wczoraj było minus cztery stopnie, ale jest ok. Więc co mogę powiedzieć? Powiem wam coś fajnego, ale w następnym filmie dostałem super prezent. Super prezent w postaci, w postaci gołębia. Gołębia bardzo cudownego, ale opowiem w nim dokładnie w poniedziałek. Zapoznam się z rodowodem, klatkę zamówiłem, będzie klateczka, do tego będzie sam, samiczka też przywieziona od Janusza Bodego z Baciarów, z Zakopanego Zębu, od takiego mojego najlepszego przyjaciela, który wie, że to będzie latało. Y, oczywiście chciałem też powiedzieć, bo nie wszyscy wiedzą, że Janusz Body, yy, cała czołówka, nie wiecie o tym, ale cza-, cała czołówka hodowców z Polski, mistrzów Polski, kupuje od niego gołębie. Dlaczego? Kupuje, bo ma gołębie niesamowicie szybkie. Niesamowicie szybkie gołębie też mam ja, bo mam od niego. Ale teraz sprowadzam Marcelę, Marcelę, Marcela. Mam sprowadzonego pięknego gołębia kupionego na aukcji i do tej samiczki Januszek musi mi znów uchować samiczkę. Także Januszku, jak będziesz oglądał film, to pamiętaj, wiesz co mam, bom ci wysłał i powtarzam jeszcze raz. Szybkie gołębie do Zakopanego. Nie na jarmaki i nie kupować gołębia jak nie znacie. Kupujcie gołębie od uczciwych ludzi, zapłaćcie te parę tysięcy, ale kupcie sobie konkretnego gołębia i uchowajcie sobie hodowlę, zróbcie sobie w dwa, trzy, nawet w cztery lata. Serdecznie pozdrawiam Janusza. Janusz też dzisiaj groto, to, to nie będę mu tam więcej głowy zawracał. Zobacz. Proszę zobaczyć. Tak się gołąb powinien prezentować na gnieździe. No, to jest kurde mistrz. Płoć, chłopie, płoć, bo trzeba latać. No. Także taką samiczkę, Januszku. Taką samiczkę, Januszku, to abyś mi jeszcze jedną uchował. Wiesz, że urodziny mam, Janusz, wiesz jak jest, nie? No. Proszę. Kapitał. To jest przyszłość i kapitał.
Pasoń! A! Pasoń jest z moim cudem, od razu. Pasoń jest z moim cudem, proszę. Pasoń jest drugi z moim cudem. Więc tutaj mamy taką krzyżóweczkę, jak trzeba. Tyle. Życzę wszystkiego dobrego, pogody ducha, radości, miłości. Oglądajcie filmik, piszcie. Ostatnio skorzystałem z wiedzy takiej pani, nie wiem dokładnie jak się nazywa, o tym Bebiko i powiem, że stosowałem, ale zrobiłem jej metodę, faktycznie zadziałała, więc pozdrawiamy panią, która doradziła, żeby podawać Bebiko w taki sposób, a nie inny. I faktycznie spróbowałem, jest to mniej, mniej zawartości tego, tego białka i tego wszystkiego, częściej się podaje, ale faktycznie gołąbki lepiej się rozwijają. Dobry lot wszystkim życzę.